Nie wiem, czy mnie będzie widać pod tą lampą, ale słuchajcie, dzisiaj był mój dzień premiery. Dzisiaj premierę miał Lebkuchenmann. Słuchajcie, o piernikowym ludziku taka bajka dla dzieci. Ja malowałam dzisiaj właśnie piernikowego, słuchajcie, ludka, kukułkę i mysz, taką złą mysz. Ale słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że w mojej głowie siedzi od wczoraj po prostu coś takiego. Kuku, kuku, kuku. Wiecie, bo tyle prób tego było wszystkiego i tak mi się to zakodowało, że mam w głowie kuku, ze zmęczenia też mam kuku. No, wszystko się udało. Jak widzieliście, dostałam fajne prezenciki. Oczywiście było miło, sympatycznie. Kocham tą robotę, kocham tą robotę. Wracam teraz do moich dziewczyn i będziemy celebrować dalszy wieczór. Zobaczcie, jakie cudeńko tutaj mała Hanna przywiozła ze sobą.
Nie leci. Jutro zrobimy nowy płyn.
To jest cudowne, też chcę coś takiego.
No, ty nie zrobiłeś najdobrze.
Już se zamówiłam u świętego Mikołaja.
Ja pokażę ci, jak to się robi.
Hanna, złaź z wizji! O, cudne. I tak na ścianie to jest świetny gadżet.
No i patrz, jak to się robi. Maczasz porządnie. No i
Nie tylko dla dzieci.
Ale światełko.
Ale tu jest miliony gwiazd. Teraz jest pięknie.
I one zgasną.
Ale cudownie. Ja to chcę.
Kasia, nowość jest na suficie. Aha.
To! Ale cudo! Ale piękny kolor. Naprawdę to jest do sypialni idealne. O, cudownie.
Dzień dobry, cześć, ja jestem Iwona, a Wy jesteście na kanale VanTrip. Jak widzieliście, i u nas już hurtowna ilość, słuchajcie, kaw i herbat. Jestem tu z moimi przyjaciółeczkami. O, wchodzi Kasia. Słuchajcie, chcę, żebyście wiedzieli, że dzisiaj na tym nagraniu towarzyszy nam duża ilość osób. Moje dziewczyny są za kamerą oczywiście, ale jako ciekawostka powiem Wam, że moje dziewczyny od lat przewijają się, słuchajcie, na moim kanale Bystre Oko i wierny widz na pewno będzie wiedział, kto to jest. Słuchajcie, dzień dobry, witam Was w ten niedzielny poranek. I słuchajcie, jestem w tej energii takiej teatralnej. Stwierdziłam, że opowiem Wam, jak poszła moja premiera i jak to wygląda odzaplecza, słuchajcie, bycie charakteryzatorem w teatrze. To co? Róbcie sobie kawkę, słuchajcie, czy tam herbatkę i zapraszam na film. Dziewczynki, jakbyście miały jakieś pytania, to oczywiście też zadawajcie, bo Wy jesteście takim papierkiem lakmusowym
Dobrze.
mojego widza. Dobrze to ujęłam? Wiecie, o co mi chodzi. Słuchajcie, tak właśnie jestem w tej energii, słuchajcie, teatralnej, bo chciałam Wam powiedzieć i tak stwierdziłam, że właśnie Wam to powiem, że mój zawód oprócz tego, że muszę malować, nakładać te peruki, czy tam robić peruki i tak dalej, to też jest bardzo kreatywny. I na przykład w tym przedstawieniu mam takie dwie rzeczy, które szukam rozwiązania. Pierwsza rzecz to strój, w którym występuje główny bohater, to jest strój ludzika piernikowego. <clears throat> Jest tak gorący, że na koniec spektaklu makijaż i w ogóle pot leci z niego stróżkami. Ja mam takie między innymi zadanie kreatywne, żeby wymyśleć coś i słuchajcie, wszystkie sposoby są dozwolone, żeby po prostu to trochę zniwelować. Oczywiście stosuję wszystkie myki, które znam, wszystkie blokery, wszystkie Wszystkie fiksery, które utrwalają makijaż, ale to nie sprawdza się, bo ten strój jest tak gorący, na scenie jest tak gorąco, że nic nie daje rady. I moim zadaniem między innymi jest znaleźć jakieś rozwiązanie od takich prostych po jakieś skomplikowane, na przykład gdzieś tam mu na scenie, w scenografii schować chusteczki, że jak się odwraca, to żeby szybko się na przykład mógł wytrzeć. I moje dwie główne postacie, takie jak mysz i piernikowy ludek, oni najwięcej skaczą na scenie, najwięcej śpiewają, jest najwięcej ruchu, mają strój od głowy, słuchajcie, po stopy. I moim zadaniem w tym spektaklu jest to, żeby właśnie znaleźć sposób, żeby ten pot im tak nie spływał. To jest jedna z takich właśnie ciekawostek w mojej pracy.
A to jest, czy to jest zadanie odgórnie ci narzucone?
Stop. No. Nie, nie, no takie...
Że sama chcesz tak pomóc tym aktorom?
No bo jak...
Czy widzisz po prostu, że taka jest potrzeba?
Taka jest potrzeba, taka jest jakby nasza rola, że my tak służymy tym aktorom, my jesteśmy ich wsparciem mentalnym i takim też zawodowym. No może ja jestem póki co słabym mentalnym wsparciem, bo za bardzo nie komunikuję się z nimi, na migi trochę. Ale tak, no, żeby ułatwić im pracę, nie? Bo na przykład...
A ci od kostiumów nie szukają jakichś właśnie rozwiązań, żeby jakieś tam w tych ubraniach były wentylacja?
Nie, to oni też robią takie rzeczy.
Tak?
Tak, tak, to jest... Tylko no tak sobie...
Czasem się nie...
<clears throat> On skacze na scenie, słuchajcie, i właśnie ten pot mu leci, pot jest słony, wpadnie mu do oka, zaczerwieni mu się oko.
Tak.
A na przykład mój ludzik jeszcze ma taki jęczmień, słuchajcie. Też muszę specjalnie malować, mam specjalne osobno pędzelki dla niego, te oko go boli, że też ma utrudnioną pracę. Ten jęczmień jest taki duży, no idzie teraz na operację, bo już mu nic nie pomaga. No, ale też muszę się borykać z takimi rzeczami, żeby miał jak największy komfort. To właśnie wczoraj, właśnie to mi wpadło do głowy, żeby Wam to powiedzieć, że szukam różnych takich rozwiązań. Albo na przykład w tym spektaklu montuję mikroporty i dużo z moich właśnie aktorów ma takie uczulenie na tą taśmę, którą przyczepiam. I jak tak, wiecie, po tej półtorej godziny spektaklu oni są upoceni, plus jeszcze ta taśma, to oni mają dosłownie uczulenie. Więc dzisiaj idę z workiem wapna na spektakl, żeby to złagodzić. Sama też testuję różne rzeczy. Tą taśmę sobie Jak ich maluję, sobie poprzyklejałam na rękę i też dostałam, ale ja jestem uczulona na wszystko, więc ja też na sobie testuję różne rzeczy. I też miałam takie mocne poczerwienienie, więc szukam rozwiązań, że nawet na przykład jak się ściąga tą taśmę, żeby już ich bardziej nie bolało. Na przykład używam jakiegoś takiego, wiecie, masełka kokosowego, coś takiego, żeby zniwelować ten ból. Więc moje zadanie też na tym polega. Ja jestem po prostu człowiek od zadań specjalnych.
Wracając jeszcze do tych nakładania tego makijażu, to jak oni wycierają się chusteczkami, to nie niszczą tego makijażu scenicznego?
Nie, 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 bo ja makijaż robię wodoodporny, słuchajcie. To naprawdę można w nim pływać w basenie i nic się nie zadzieje, ale pot ludzki jest tak silny, że on po prostu spływa po twarzy, nie zmywa mi makijaż. No trochę się tam mogą rozmazać, ale no sam pot, wiecie, żeby nie szczypały oczy, zacznie płakać, czy go podrażni, niektórzy mają sztuczne rzęsy, no wiecie, to tak dla bezpieczeństwa.
W oczy na przykład.
A nie miewają uczuleń na te takie makijaże, na pudry?
No na przykład teraz z Polski przywiozłam specjalny taki krem dla mojego aktora do następnej sztuki, który ma taki potężny, ma czerwoną, tak suchą cerę, jak to się nazywa, trądzik różowaty, może to już jest skóra też atopowa i jak on tak normalną, bo oni mają do zmywania makijażu takie specjalne z mikrofibry ściereczki, taki specjalny produkt, taki olej, który zmywa te tłuste produkty, ale on nie może mieć nic na alkoholu i mu specjalnie przywiozłam, bo nie mogę patrzeć, bo straszną ma cerę, więc niektórzy aktorzy jak mają właśnie ten rumień, czy trądzik, czy jakąś podrażnioną skórę, to używamy kosmetyków, oczywiście też Kryolana i one się nazywają, nie, o Jezu, wypadło mi teraz z głowy, to jest specjalnie dedykowana seria właśnie do makijażu takiego, do makijażu takiego medycznego, że na przykład jak ktoś ma, nie wiem, bielactwo, czy różne znamiona, czy właśnie jakaś podrażniona skóra, to się używa tych specjalnych kamuf...
Rumień? Do cery wrażliwej.
Kuźwa, mam na końcu języka. Tyle lat pracuję. Nie dermo... No nieważne. Specjalnie dedykowana linia na właśnie na takie wyjątkowe cery. To jest to. Jak widzieliście, wczoraj była premiera i jak jest tutaj tradycja niemiecka, wymienialiśmy się, słuchajcie, tymi takimi drobnymi rzeczami, tymi łakotkami, tymi miłymi słowami na powodzenie oraz, słuchajcie, już przed samym wyjściem w ogóle wszyscy ci, co się spotykają, no to się przytulają i przez ramię życzą sobie szczęścia i to wygląda coś takiego, że to tak jakby pluli.
I wtedy wychodzą na scenę. Na samym końcu, po spektaklu, my czekamy. Dziewczyny mi tu dają, zobaczcie, takie piernikowe ciasteczka od moich koleżanek właśnie z pracy. Dostałyśmy ciasteczka takie. Bo mój spektakl to w ogóle, słuchajcie, to jest Lebkuchenman, czyli ludzik piernikowy. Jest to bajka dla dzieci. W ogóle pierwszy raz robię bajkę dla dzieci i my w swojej charakteryzatorni mamy włączony głośnik i słyszymy, co się dzieje na scenie. I też, słuchajcie, z tej reżyserki, jak są jakieś uwagi, to też dostajemy komunikaty, dlatego u nas jest włączony głośnik i wiemy, co się dzieje. I to był mój pierwszy dziecinny spektakl i to było, słuchajcie, bardzo radosne, bo śmiech dzieci ze sceny był taki rozczulający, że ta praca po prostu była jeszcze bardziej przyjemna, jak się słyszy taki, wiecie, szczery, dziecięcy śmiech.
Widowni? Z widowni w sensie.
Z widowni, tak.
Aha, no to super.
Tak. I dzieci tak żywo, słuchajcie, reagują, tam przeżywają, coś tam krzyczą z tej sceny. Słuchajcie, wczoraj też było takie fajne, <clears throat> bo wczoraj była premiera i
Przepraszam, w sensie dorośli aktorzy, a dzieci z widowni krzyczą, bo mówisz, że ze sceny, a tam dzieci nie grają.
Tak. Nie, nie, nie. Nie, nie. Dzieci z widowni tam krzyczą, przeżywają, no tak intensywnie przeżywają te historie bohaterów. I wczoraj na przykład też fajne było coś takiego zauważyć, zaobserwować, ponieważ w naszej rodzinie, słuchajcie, są już no, sami chłopcy kawalerowie plus jedna malutka Hania, więc my się uczymy wrażliwości właśnie od niej teraz. I zauważyłam coś takiego, że wczoraj właśnie jak już skończył się spektakl i ci aktorzy przyszli do nas, żeby pościągać te peruki, to też dzieci przechodziły przez korytarz i zaglądały do naszej charakteryzatorni i tak właśnie przeżywały i dziękowały, że to był jego bohater, ale też widziałam zdziwienie pewnego chłopca, nie wiem, miał może z 7 lat, jak tak obserwował, jak ja ściągam perukę myszce i rozplątuję te wszystkie włosy i widziałam, że chyba zburzyłam jego bajkowy świat, bo miał takie oczy i po prostu patrzył, co ja takiego robię. Też to było ciekawe doświadczenie. I jak widzicie, właśnie dziecięca wyobraźnia jest bardzo wielka, więc dajcie znać, czy chodzicie ze swoimi dziećmi do teatru. Słuchajcie, z mojej strony ja mogę tylko polecić, bo to jest olbrzymi rozwój, fajna przygoda. Po prostu dzieciaki jakby w każdej sferze się rozwijają, społecznym. No, co ja Wam będę mówiła, sami dobrze wiecie.
Ja do dzisiaj jestem stara baba, a uwielbiam oglądać takie spektakle, bajki. W ogóle lubię chodzić do teatru. W Szczecinie w miarę możliwości chodziłam ile się da. Słuchajcie, tutaj mam to szczęście, że jak się zaczynają próby, no to ja zrobię swoją robotę i potem idziemy na widownię i oglądamy próby i ewentualnie robimy sobie notatki, co poprawić, więc ja teraz ten teatr mam po prostu bardzo wysoko i słuchajcie, bardzo mnie to cieszy, mimo że ja tworzę te postacie, to też to rozwija moją wyobraźnię właśnie, jak mam stworzyć jakąś postać. Słuchajcie, nie przedłużam dzisiaj dłużej, bo wykorzystuję czas. Ja dzisiaj idę do pracy. Są moje, jak wiecie, przyjaciółki, więc chciałabym z nimi spędzić jak najwięcej czasu. Dziękuję Wam za to, że byliście tutaj przy naszej porannej pogawędce. Życzę cudownej niedzieli. Jak macie jakieś pytania, to mam jedną widzkę, która zawsze mi zadaje pytania, więc czekam. Jeżeli macie ochotę, to zadajcie pytania, z przyjemnością odpowiem, czekam na nie. Co? Miłej niedzieli, pozdrawiam. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach. Kocham, pozdrawiam, całuję. Bajo! Jak widzicie, ja tu jestem i w pracy, i tu się bawię z dziewczynami. Przed moją pracą zabrałam dziewczyny do miasta, żeby im pokazać właśnie miasto. Miałyśmy iść na ciastko i herbatkę do takiego pięknego miejsca. Okazało się, że jeszcze jest nieczynne, ale za to dzisiaj po mojej pracy znowu tam idziemy i będziemy celebrować urodzinki Hani. Jak mi się uda nagrać, to Wam pokażę, bo ta restauracja, kawiarnia jest najpiękniejsza w całym mieście i na pewno Wam pokażę. Także tak sobie tutaj spędzamy ten czas.
Iwona, jeszcze musimy tej księżniczki poszukać, bo wiesz, musi nam się urzeczywistnić ta postać z głowy Hani.
Tak, tak. I jeszcze naszym zadaniem dzisiaj jest pójść właśnie do muzeum i pokazać Hani księżniczkę, princesę. Ja Wam pokazywałam, jak kiedyś zwiedzałam zamek, to dzisiaj Hania będzie właśnie
Szukała księżniczki.
szukała księżniczki i to jest cudowne, jak można obserwować, jak dziecko ma wielką wyobraźnię i jak wchodzi ten świat wymyślony, bajkowy. To jest cudowne. Dobra, kończę.
Aha.
Dobra, to poczekajcie, co tam mam jeszcze wtrącić i po czym? Ktoś pamięta?
No to krzywo jest, Iwona.
No to popraw.
Że po sztuce czekała.
Nie, bo tego kwadracika mamy.
Tu możesz sobie tak i tu.
Już się nagrywa, bo ja tam chyba włączyłam.
Nie. Tak, nagrywasz.
Dobra. No, a i pamiętacie, co ja tam skończyłam?
Ale na samym końcu czy przed końcem?
Nie, ty końce to do końca.
Może wrażliwość ta na sztukę, że też warto chodzić, także czy zabieracie swoje dzieci?
Aha. Tak, także.